A moje miasto to Białystok.
Dziś w Radiu Jard gościmy Annę Dobrowolską-Cylwik, współinicjatorkę powstania Rady Kobiet przy prezydencie Białegostoku. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu i Paniom.
Oraz Piotra Bagniuka, dyrektora Automobil Klubu Podlaskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W naszej dzisiejszej miejskiej audycji porozmawiamy o wydarzeniach, które czekają nas w Białymstoku. Na początek, jako że lecimy datami, pomówmy o czterdziestym czwartym rajdzie podlaskim. Jakie atrakcje czekają nas tym razem?
Zacięta rywalizacja to na pewno. No, czterdziesta czwarta edycja naszej najważniejszej i największej motorsportowej imprezy Automobil Klubu, ale sądzę też, że w naszym całym województwie. Już niedługo i y, rywalizacja, która będzie przebiegała na łącznie ośmiu próbach sprawnościowych y, w naszym mieście. Zaczniemy y, nietypowo jak dla nas, bo zazwyczaj przy Kościele Farnym zaczynaliśmy Rajd Podlaski uroczystą ceremonią, ale w tym roku zaczynamy na Torze Białystok oraz próbą przy Kopcu Papieskim. Następnie przenosimy się na próbę B K S Hetman przy ulicy Kawaleryjskiej. Takie tradycyjne, kultowe miejsce, można powiedzieć, dla naszych białostockich rajdowców. No i wisienka na torcie, jak to mówimy, a więc próba plac N Z S, czyli wokół placu N Z S-u i na tych ulicach, które łączy ten plac, tam będzie rozgrywała się próba dwukrotnie przejeżdżana, właśnie wspomniany plac N Z S. Od godziny, jeśli chodzi o atrakcję, od godziny trzynastej, gdyż start jest od godziny dziesiątej imprezy właśnie na torze Białystok, a od godziny trzynastej rusza nasz fanpark, gdzie będzie się naprawdę sporo działo.
Mhm.
Ten fanpark jest zlokalizowany na ulicy Mariańskiego. Od godziny trzynastej do, do końca imprezy, do około godziny osiemnastej będzie można zobaczyć wystawę bardzo ciekawych amerykańskich aut, retro go-kartów, ale też nie retro, bo, bo będzie też nasz najmłodszy chyba w Polsce kierowca kartingowy Igor Ponichtera. Będzie wystawa starej motoryzacji, ale też wozy policyjne, różne konkursy, dmuchańce, taka strefa dla dzieci, wyścigowe motocykle, stare motocykle naszego mistrza Polski z dawnych lat, pana Pawła Mackiewicza. Będzie można się przejechać, no zawczasu chyba trzeba będzie wygrać konkurs, ale będzie można przejechać się z kierowcą rajdowym na prawym fotelu auta rajdowego, także to jest naprawdę wielka gratka dla, dla fanów motorsportu.
Mhm.
A jeżeli takim, takimi fanami jeszcze ktoś nie jest, to być może przez to się stanie, także serdecznie zapraszamy. Od godziny piętnastej, szesnastej będziemy już realizować właśnie wokół placu N Z S-u te przejazdy, stawki trzeciej rundy samochodowych Mistrzostw Białegostoku oraz rundy ok- Okręgu Białostockiego, dlatego że rajd ten jest właśnie eliminacją, czyli przyszłą rundą tego cyklu, który w tym roku obchodzi piętnastolecie już, a więc samochodowych mistrzostw Białegostoku.
siódmego czerwca.
siódmego czerwca w sobotę, tak serdecznie.
Dokładnie tak. To wydarzenie to nie tylko taka gratka dla kibiców, tak jak pan wspomniał, ale też myślę sobie pewnie sporo utrudnień dla kierowców, którzy sobie chcieliby pojeździć po centrum miasta.
Zdecydowanie tak, no organizujemy to w sobotę, ale miejsce, jeśli chodzi o plac N Z S u, zaczęliśmy, ma, ma kilka epizodów, powiedzmy jakieś dwadzieścia, dwadzieścia lat temu, natomiast miejsce to zaczęliśmy um, używać przy naszej imprezie Rajdu Podlaskiego od e, dwóch rund rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, które, które organizowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim, dwudziestym trzecim.
Mhm.
No i tak zostało. Jest duże zapotrzebowanie i dużo, dużo chęci, energii wśród startujących i, i widzów, i kibiców, żeby tam to organizować. Jest to miejsce bardzo widowiskowe. Więc owszem, będą utrudnienia, parkingi wokół ulicy, wokół placu N Z S u, na ulicy Kalinowskiego, Mariańskiego, Curie Skłodowskiej oraz Liniarskiego będą zamknięte już od godziny szóstej rano, także drodzy kierowcy, przepraszamy oczywiście za utrudnienia, ale jest to niezbędne, aby potem zapewnić, zapewnić bezpieczeństwo na naszej imprezie i odpowiednio przygotować, bo jednak to są samochody, które no, potrzebują odpowiedniego zabezpieczenia i może coś się wydarzyć, a więc nasze doświadczenie mówi o tym, że trzeba to zrobić, trzeba zabezpieczyć od godziny szóstej już parkingi. Od godziny dziesiątej będzie wyłączona ulica Mariańskiego i Kalinowskiego, po to, żebyśmy mogli też przygotować właśnie ten fanpark nasz oraz strefę przedstartową.
A można się jeszcze zapisać na imprezę?
A od godziny trzynastej, a od godziny trzynastej tylko dopowiem, będzie już całe, całe te, te, te właśnie centrum wokół placu zamknięte.
Mhm.
Tak, można się zapisywać do jutra, do godziny piętnastej, chociaż mamy jeszcze taką furtkę, no już nieco droższą, <laughs> jeśli chodzi o wpisowe dla spóźnialskich, można i po tym terminie. Ale tu odsyłam na stronę s m b a p kropka p l, gdzie są wszystkie niezbędne informacje, więc regulamin imprezy z harmonogramem i różne właśnie załączniki jak formularz na przykład zgłoszeniowy. Nie jest nic skomplikowanego, żeby zgłosić się w tej imprezie. Jest to impreza dla amatorów, chociaż oczywiście startuje stawka, która, która już startuje kilka lat, ale zapraszamy również zielone listki, tak zwane. Zapraszamy każdego, kto chciałby wziąć w tym udział. Nie każdy od razu musi bić się o pierwsze miejsce, a warto w przygotow- na przygotowanych próbach sprawnościowych wykazać się umiejętnością, bądź się poćwiczyć, sprawdzić siebie, sprawdzić swój samochód, no i sądzę, że przeżyć bardzo dużą przygodę, dlatego że no, próby są ciekawe, impreza jest też ciekawa, no i przejechać się w Białymstoku potem, czy brąć, wziąć udział w próbie Plac N Z S, w którym właśnie jest no, zwykły ruch uliczny, a tutaj będzie miejsce do, do rywalizacji. Także, także na stronie S M B A P kropka p l, to jest właśnie ta dedykowana dla naszego cyklu. Oczywiście proszę śledzić nasze media społecznościowe, bo tam na bieżąco podajemy wszelkie informacje, jak i również konkursy organizujemy, także serdecznie zapraszamy.
Odsyłamy tam bardzo gorąco. dziesiątego czerwca, kilka dni później, czeka nas natomiast pierwszy kongres białostoczanek w Operze i Filharmonii Podlaskiej. Będą prelegentki, będą różne atrakcje. O czym będzie mowa?
Ja w imieniu naszej przewodniczącej Anny Augustyna, ale też w imieniu wszystkich członkiń Białostockiej Rady Kobiet chciałabym zaprosić wszystkie mieszkanki i mieszkańców na nasz pierwszy kongres Białostoczanek dziesiątego czerwca o godzinie szesnastej <clears throat> w Operze i Filharmonii Podlaskiej przy ulicy Odeskiej w Białymstoku. O czym będzie? Kongres będzie o nas. Będzie do, to przestrzeń do dzielenia się wiedzą, doświadczeniami. Spotkamy się też z kobietami, z prelegentkami, kobietami, które nas inspirują.
Mhm.
Są dla nas autorytetami, są ekspertkami. Będzie Katarzyna Miller, będzie Dominika Nawrocka, Kobieta i Pieniądze, będzie Ania Makowska, doktor Ania, też Ewa Wila, Wilmanowicz, Wilmanowicz. I to wspaniała plejada gwiazd, natomiast też na scenie pojawią się nasze lokalne liderki, kobiety rakiety, tak nazywamy je. Są to inspirujące białostoczanki, od których też się wzajemnie uczymy. Katarzyna Puławska, Magdalena Apolonka Zalejska będzie też Anna Raniewicz i Beata Wiśniewska. Chciałam powiedzieć, że bilety dostępne są jeszcze na stronie w w w kropka ewenea kropka p l. W przestrzeni miejskiej rozwiesiłyśmy plakaty i z programem i też można ściągnąć kod Q R. Ważna informacja to jest również taka, że mamy wsparcie prezydenta miasta Białegostoku.
Mhm.
Zadanie finansowanie jest ze środków z budżetu Białegostoku. Co jeszcze będzie się działo na sali podczas kongresu?
Prosimy.
Dookoła będą stoiska organizacji pozarządowych, fundacji i białostockich, i stoisk informacyjno-promocyjnych rządowych dotyczących wspierania kobiet i rodzin. Będzie stoisko z naszym białostockim projektem Żółta Kanapa. Projekt otrzymał nagrodę Podlaskiej Marki w, za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jest to projekt dotyczący wspierania zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. Co jeszcze będzie? Wspaniały pokaz Barbary Piekut, i moda nasza białostocka, ale na światowym poziomie. No i spektakl muzyki światła Miss God. Miss God jest to Joanna Zubrycka, członkini Białostockiej Rady Kobiet. Niedawno była w Mediolanie, we Francji. W dosłownie kilkanaście dni temu też śpiewała z Justyną Steczkowską i Kurpiami Zielonymi. Jesteśmy niezmiernie dumne z naszych członkiń, bo każda z nas ma bogaty życiorys, osiągnięcia, sukcesy. Też inspirujemy inne kobiety, wspieramy młode dziewczyny i w biznesie, i w, i w rozwoju osobistym, zawodowym. Także będzie to wielka wspólnota i wspieranie kobiet.
Spodziewacie się dużej frekwencji?
Spodziewamy się dużej frekwencji, ponieważ ja uczestniczę w różnorodnych wydarzeniach organizowanych przez i Podlaską Radę Kobiet, i Białostocką Radę Kobiet, więc na wszystkie wydarzenia bilety sprzedają się, potocznie mówiąc, na pniu.
Mhm.
To są wydarzenia, które gromadzą po siedemset osób, po siedemset kobiet z Białegostoku i z całego regionu, więc zainteresowanie jest olbrzymie i dlatego też w odpowiedzi na potrzeby naszych dziewczyn, kobiet, pań z Białegostoku organizujemy ten kongres Białostoczanek.
Mhm. Dlaczego takie wydarzenia są szczególnie ważne właśnie, żeby organizować je dla białostoczanek, dla mieszkanek Podlasia, ale i generalnie dla wszystkich Polek?
Bo dziewczyny się rozwijają, dziewczyny i kobiety są chętne do pozyskiwania nowej wiedzy, nowych kontaktów, do edukowania się, ale też do budowania więzi, do wspierania się, do robienia czegoś razem, do przeżywania tych wydarzeń i do bycia po prostu ze sobą.
Faktycznie inspirująco to brzmi. O tym wydarzeniu i o wielu innych można poczytać między innymi na stronie internetowej miasta Białystok w w w kropka białystok kropka p l. To jest pierwszy kongres białostoczanek, ale nie pierwszy taki kongres generalnie w Podlaskiem.
Mm. To prawda, w, to prawda, w dwa tysiące dwunastym roku organizowałyśmy z Podlaskim Stowarzyszeniem Właścicielek Firm, organizowałyśmy, tutaj mam na myśli społeczniczki i aktywistki, też Danutę Kaszyńską, która obecnie jest w Białostockiej Radzie Kobiet. Pierwszy Podlaski Kongres Kobiet. Minęło osiemnaście lat, więc jesteśmy już pełnoletnie, kontynuujemy swoją działalność, rozwijamy się, no i zapraszamy wszystkie chętne kobiety, ale też panów do współpracy.
I my gorąco zachęcamy tak do udziału w tym wydarzeniu, jak i w czterdziestym czwartym Rajdzie Podlaskim. Anna Dobrowolska-Cylwik, współinicjatorka powstania Rady Kobiet przy prezydencie Białegostoku. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Oraz Piotr Bagniuk, dyrektor Automobil Klubu Podlaskiego. Dziękuję bardzo.
Dodam jeszcze, mam chwilę, <laughs> że tutaj
Dziękuję również.
Szybciutko.
było, była mowa o najmłodszym
Kierowcy kartingowym, tak.
Tak, po Nichterze.
Tak, tak.
I to też jest syn naszej członkini Podlaskiej Rady Kobiet.
Tak jest. Tak jest.
Piękna sprawa. I, to, i niech to będzie, niech to będzie fantastyczna puenta
Łączymy się, tak.
Może w przyszłości zrobimy razem te dwie imprezy,
dla naszej rozmowy.
To by było dopiero, tak.
<laughs> połączymy.
Czemu nie?
To niby to z pozoru męski świat, tak, rajdów samochodowy i kobiecy, tak.
I kobiece, a może jednak połączymy.
Coś tu będzie.
A moje miasto to Białystok.